Paralotnia, paraglajt, glajt czy po prostu skrzydło to są nazwy, które dotyczą sprzętu, który ma budowę bardzo podobną do spadochronu, a lata bardzo podobnie do szybowca. Radio włączone.
Tak, włączyłem właśnie radio.
Można się kontaktować z wyciągarkowym.
Na pewno jeszcze jakieś uwagi będę musiał wysłuchać. To bardzo ważna czynność, żeby te wszystkie klamry jeszcze raz dokładnie wszystko sprawdzić. No tutaj uprzęże są różnie skonstruowane. Nie ma tak, że one są wszystkie podobne do siebie.
Ciągniesz mocno, mocno ciągniesz. Dobra. Możesz siadać, łapy do góry.
Tutaj to podłoże jest gładkie. Biegniemy sobie swobodnie. W górach jeszcze jest ten element, że często jest to strome, pochyłe jakieś zbocze, a oprócz tego mogą być jeszcze różne przeszkody terenowe. Te warunki nie są tak stabilne.
Skrzydło posiada komory. Tutaj są wloty komór. Z wysokości 100 metrów takie skrzydło może zalecieć w spokojnym powietrzu na odległość nawet do 1 kilometra. Takie skrzydło szybuje.
Skrzydło połączone jest z uprzężą systemem linek. Linki są przymocowane w różnych rzędach. Ważny jest pierwszy rząd, blisko początku skrzydła, czyli krawędzi natarcia, gdyż podczas startu właśnie te linki podnosi się. Są również inne linki służące do sterowania. Linki sterownicze i one są przymocowane do końca skrzydła, czyli do krawędzi spływu.
Wszystkie linki skupiają się później tutaj w jednym miejscu, jak widać. Najpierw w taśmach. Tak jak rzędy idą przyszyte tam, przymocowane do skrzydła, tak samo tutaj w tych taśmach. I zakończone to jest uchem, które wpinamy do karabinczyka przy uprzęży. Tak, ale pierwszy samodzielny za holem, to nie jest jej pierwszy lot. Akurat tutaj mamy do czynienia już z przygotowanym zestawem do lotu tandemowego, także nie jest to karabinczyk bezpośrednio przy uprzęży, a przy tak zwanych, my to nazywamy wyporach tandemowych, które łączą uprząż pilota z uprzężą pasażera.
A linki sterownicze są zamocowane do uchwytu sterowniczego. Ciągnąc za te uchwyty, sterujemy całym skrzydłem.
Przy czym odczepiamy to jeszcze przed startem, żeby sobie zapewnić możliwość manewru skrzydłem w fazie startu, no i później podczas lotu. Podczas lotu nie puszczamy tego uchwytu. Ani razu. Ani jednego, ani drugiego, bo są dwa.
Cofaj się. A kontruj, kontruj, ciągnij, ciągnij tą prawą, tak. Teraz możesz wziąć drugą.
Metoda.
Uprząż jest ciekawa, bo wygląda trochę jak brzuch żuka. W tej uprzęży schowane są protektory, czyli gąbki, które w razie upadku paralotniarza amortyzują uderzenie o ziemię. Oczywiście bardzo ważne są taśmy, którymi przypinamy się do uprzęży.
Zapinamy uprząż.
Zapinamy uprząż, tak. Podczas lotu paralotniarz siedzi w tym miejscu.
Jazda, jazda, jazda.
Jest jazda.
A to jest uprząż dla pasażera.
Tak, ona tutaj nie posiada już żadnych dodatkowych jakichś tam udogodnień. Nie posiada też spadochronu zapasowego, dlatego że w sytuacji awaryjnej będziemy się posługiwać spadochronem, który jest zamocowany tutaj akurat w tej uprzęży z boku i on jest jeden na pilota i pasażera.
Proponuję, żebyś najpierw ty weszła w uprząż, tak jak plecak.
Dobrze.
Dobra. Trochę ci to ściągnę. To nie musi być specjalnie mocno spięte, bo to jak jest za mocno spięte, to ogranicza nam ruchy, także to nie jest za specjalnie dobry pomysł.
Teraz zaczepiasz linę holowniczą. Tak. Ale musi być jakiś mechanizm, który pozwala szybko uwolnić się z tej liny holowniczej. Jeżeli już polecimy na odpowiednią wysokość, należy wypiąć się z tej liny, no chyba że byłaby sytuacja awaryjna, wtedy wypinamy na mniejszej wysokości. Do lotu musimy założyć kask. Kask jest troszkę inny niż motocyklowy, dlatego że musi mieć otwory, żebyśmy słyszeli choćby jak linki pracują, a poza tym komendy, można prowadzić rozmowę przez radio lotnicze, rozmowę ze startem, czyli kask musi być mocny, ale jednocześnie nie zagłuszający dźwięków.
I ja sobie wejdę w swoją uprząż. Jest kilka czynności, o których pasażer musi pamiętać zarówno podczas pierwszego, jak i każdego następnego lotu w tandemie na paralotni. Pierwsza rzecz to jest sposób startu. Przede wszystkim musimy biec, biec, biec i jeszcze raz biec. Nawet jak nas zacznie troszeczkę podnosić już do góry, poczujemy tak troszeczkę na uprzęży tutaj takie lekkie takie ruchy, to jeszcze nie znaczy, że lecimy.
Czyli nie wozimy się, tylko biegniemy dalej.
Biegniemy do skutku, tak. Następna sprawa to jest właśnie wyczepienie tego zamka na moją komendę, wtedy kiedy lina się poluzuje. I w zasadzie ostatnia sprawa to jest podejście do lądowania. Wtedy, kiedy dam sygnał, należy, jak to się mówi u nas żargonem, wysunąć podwozie, czyli po prostu wstać w tej uprzęży z powrotem.
Po to, żeby mieć nogi, na których będzie można stanąć do lądowania.
Czyli z wygodnej pozycji siedzącej przechodzimy do wygodnej pozycji stojącej.
Stojącej i lądujemy tak, jakbyśmy schodzili ze schodków. Czyli noga raz, raz i ewentualnie jeszcze tam ze 2 czy 3 kroki tak do przodu.
Podbiec troszkę.
I w zasadzie to jest wszystko, o czym musi pamiętać pasażer. Całą resztę załatwia pilot.
No, pilot na pewno musi mieć kontakt z wyciągarkowym, który jest bardzo daleko, ale akcja musi być zgrana, czyli wyciągarkowy musi zacząć nawijać linę na bęben wtedy, kiedy jesteśmy gotowe.
Tak, a o tym, że jesteśmy gotowe, przekona się, słuchając kierownika startu, którego rolę pełni dzisiaj za naszymi plecami stojący Przemek.
Na tandemie Agata z Joanną, jazda, jazda.
Jazda.
Jest jazda.